Czy właściciel musi samodzielnie pracować na punkcie?
Można mieć pracownika. Obecnie posiadam czterech pracowników. Czasami wygląda tak, że ja też stoję na tym punkcie, ale głównie zajmują się tym pracownicy.
Ja uważam, że trzeba samemu bywać w miejscu. Będąc na punkcie, mam dużą kontrolę, mam też kontrolę nad, nad tym, jak smakuje mój produkt naszym odbiorcom. Lubię też rozmawiać z naszymi gośćmi. Uważam, że można zatrudniać osoby, które będą pełniły tą rolę, niemniej jednak to wymaga czasu.
Ja uważam, że na początku warto po prostu samemu troszkę popracować, żeby samemu się nauczyć tego, żeby móc później też od przyszłych pracowników wymagać czy prosić jakieś rzeczy, żeby wiedzieć już, na czym bazujemy. Więc, więc warto samemu popracować, warto nauczyć się wszystkiego, ale tak jak najbardziej ja też jestem przykładem, mam pracowników, którzy oni są na co dzień, oni na co dzień pracują, ja jestem gdzieś do pomocy, jestem w kryzysowych sytuacjach, ale ja zrobię też wszystko, jakby nie boję się tego, nie boję się sama zostać na przykład na punkcie.
Trzeba mieć pracownika, ale warto też spróbować i, i zdobyć takie doświadczenie. Ja miałem tą okazję. Może dla niektórych zabrzmi to dziwnie, ale umiem kręcić w wrapa. Najpierw uczestniczyłem w szkoleniu tutaj w Warszawie i, i bardzo cenię sobie tą wiedzę. Oczywiście nie jest to wiedza magiczna, jest to wiedza przyswajalna, łatwo przyswajalna, potrzebna jest praktyka, jak we wszystkim.